Dobry, dobry, braci inwestorska. Jedziemy z kolejnym podsumowaniem e, przemyśleń z mojego portfolio e, oraz e, jak gdyby tego, co dzieje się generalnie na rynku. Tak więc e, ciekawym tematem e, według mnie w najbliższym czasie jest, e, jest narracja związana z mm, całym trendem wokół cukrzycy, tak, wokół cukrzycy oraz otyłości w, e, w naszym zachodnim świecie, która jednak jest bardzo, bardzo powszechna, tak? Generalnie perspektywy dla tego rynku możecie sobie zobaczyć tutaj. Tak więc jak widzimy, generalnie cała ta branża jest jak gdyby perspektywiczna, tak? W związku z tym mówimy tutaj o rozwoju blisko no, jakieś dziesięć procent na rok, tak? Do roku dwa tysiące trzydziestego. A niektóre perspe-, niektóre jak gdyby projekcje mówią nawet, że do roku trzydziestego drugiego ten wzrost, ten wzrost może być jeszcze, jeszcze większy. No jest to po prostu związane z naszym lifestylem, tak, coraz mniej się ruszamy, coraz więcej czasu spędzamy przed ekranami oraz no, w wielu przypadkach coraz gorzej się odżywiamy, tak, dostęp do fast foodów i tego rodzaju śmieciowego jedzenia jest no, po prostu powszechny. Stąd też właśnie powstają takie problemy jak otyłość czy też właśnie cukrzyca. No i tak jak widzicie tutaj perspektywę dla tego całego sektora, które, że tak powiem, zajmuje się tym tematem, po prostu jest coraz więcej osób, które są otyłe, dlatego też właśnie lekarstwa związane z gdzieś tam, powiedzmy, hamowaniem tego procesu, czyli rozwiązywanie tego problemu otyłości, cały ten sektor rozwiązywania tego właśnie problemu ma się rozwijać. Teraz pytanie, która spółka wpisuje się właśnie w tę narrację, a jak ważna jest narracja, to już doskonale wiecie, jeżeli oglądaliście materiał, w którym omawiałem to, jak zrobiliśmy ponad dwieście procent na spółce litowej. Co się tam dokładnie stało, jak gdyby co wywo-, co wywołało wzrost na tej konkretnej spółce, czyli Lithium Americas Corp. Wszystko to już było omawiane w poprzednich materiałach, także jeżeli nie chcesz ich przegapić i kolejnych wartościowych materiałów, to zachęcam Cię do zostawienia subskrypcji, lajka oraz obejrzenia sobie tego, co, co Ci tam zalega, tak? Dobra, więc tak to właśnie wygląda, jeżeli chodzi o jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o rozwój tego sektora otyłości. Aha, no i właśnie, tutaj jeszcze mamy perspektywę właśnie tego roku dwa tysiące trzydziestego drugiego. No, według niektórych to jest właśnie okolice dwunastu procent, według niektórych gdzieś tam do dwa tysiące trzydziestego są to okolice dziesięć procent. W każdym razie jest to dwucyfrowa liczba, tak? I teraz właśnie pytanie, jak możemy najlepiej wykorzystać, gdyby, jak możemy się pozycjonować pod tę narrację? No właśnie wykorzystując spółkę, która produkuje leki dla osób które właśnie są otyłe, czy też tam właśnie walczą z, walczą z cukrzycą. I właśnie tą spółką jest Novo Nordisk. Novo Nordisk, który zasłynął i głównie zarabia dzięki właśnie tym dwóm produktom, które widzicie tutaj, tak więc Wegovy i Ozempic. Dokładne działanie tych dwóch produktów, jakby nie będziemy sobie tego tutaj omawiać, bo możecie sobie to, podlinkuję dokładnie ten artykuł w opisie, tak abyście mogli się, aby chętne osoby mogły się z tym bardziej zapoznać. Tymczasem właśnie my przejdziemy sobie do tej spółki, bo ta spółka jest aktualnie po, uwaga, uwaga, trzydziestu, trzydziestu, sześćdziesięciu, sześćdziesięciu czterech procent spadkach. Tak więc, tak, dokładnie tak, jeżeli ktoś zainwestował w tę spółkę tutaj, to aktualnie jego portfolio spadło o ponad trzydzieści, o ponad sześćdziesiąt cztery procent. Tak więc powstaje pytanie, tak, czy to jest dobry moment, aby wykorzystać te spadki, czy to faktycznie do kupna, czy to jest promocja, czy właśnie wręcz przeciwnie i ta spółka, która już teraz jest bardzo tania, czy też stosunkowo tania do tego, co, co było w przeszłości, czy ona właśnie nie może się stać może tańsza, tak? I właśnie na tym chciałbym się teraz skupić, analizując ten wykres. Tak więc zobaczmy sobie, co tutaj się dzieje. Tak jak widzimy tutaj cała ta przestrzeń, cała ta przestrzeń, która była widoczna, widoczna tutaj, to było jak najbardziej takie no, dynamiczne spadki, bardzo rozpędzone, bo jak widzimy zaledwie kilka miesięcy, że tak powiem, tutaj ta korekta trwała nieprzerwanie i no, były to spadki dynamiczne właśnie, tak? Więc jakby mamy coś takiego, że w krótkim czasie były duże spadki, tak? To, co zaczęło się dziać później, czyli jakby drugi etap tych spadków, to właśnie jest to, co zaczyna nas interesować, bo tutaj widzimy, że cena, że cena zaczęła sobie spowalniać z tempem, z tempem tych spadków, tak? Więc tak jak widzimy tutaj aktualnie teraz mamy również, ok, jakby spadki od tego momentu rzędu trzydziestu ośmiu procent, więc jakby wiadomo, nadal bardzo dużo. Natomiast zobaczcie sobie, że te spadki rozciągają się już w dużo większym przedziale czasu, tak? O, o te kilka miesięcy. Tak więc, tak więc to należy, to należy mieć na uwadze, że po prostu widzimy, jak powoli, powoli te spadki, jakby cena, żeby spadać, potrzebuje coraz więcej czasu. Innymi słowy, po prostu te spadki spowalniają i wyhamowują, tak? Jeżeli chodzi o s-, jeżeli chodzi o jakieś miejsca, z którego ta spółka mogłaby odbić. Ja dokonywałem dwóch zakupów na tej spółce. Czekajcie, czekajcie, to sobie usuniemy, zrobimy tak i o właśnie. Dokonywałem dwóch zakupów na tej spółce, o których możecie przeczytać na Discordzie, bo tam wszystko, znaczy nie no, nie wszystko, ale wszystko to, czym mogę się podzielić z naszej grupy prywatnej, to właśnie częścią tych ruchów, które tam podejmujemy, dzielę się na Discordzie i również właśnie dzieliłem się tymi, tymi dokładnie ruchami, czyli dwoma zakupami, do których przechodzimy sobie właśnie teraz. Tak więc pierwszy ten zakup był tutaj w tym miejscu, sorry, w tym miejscu, czyli jak gdyby tuż przed, przed tymi, przed tym potężnym spadkiem, który miał tutaj miejsce, bo tutaj mieliśmy obniżenie jak gdyby oczekiwań względem rezultatów biznesowych tej spółki w nadchodzącym czasie, tak? I tutaj nastąpiła korekta rzędu dwudziestu procent właśnie w tym miejscu. Tak, i tej pozycji, tę pozycję kupowałem w duńskich koronach. W duńskich koronach, gdzieś tam troszeczkę dywersyfikując się, natomiast resztę inwestycji w Novo Nordisk będę raczej już dokonywał w dolarze. No i właśnie, druga pozycja, jaką kupiłem na właśnie tym samym instrumencie, czyli właśnie na Novo Nordisk, była po tych spadkach. Po tych spadkach, które tutaj następowały i zakupów dokonywałem właśnie w tym miejscu. Pozwoliło to finalnie, no gdzieś tam cena sobie w tym czasie spadała częściowo, natomiast później odbiła do góry i właśnie tutaj w tych okolicach, dokładnie w tym miejscu sprzedałem tę spółkę. Sprzedałem tę spółkę z ośmioprocentowym zyskiem. Po czym właśnie chciałem zobaczyć dalszą kontynuację trendu spadkowego, po to, żeby jeszcze więcej kupić tego biznesu, bo zakupy, które dokonywałem tutaj, były zaledwie za, dokonywane zaledwie za dwa procent mojego kapitału, tak? Te zakupy również były dokonywane za dwa procent kapitału, o czym to wszystko jakby właśnie informowałem na Discordzie, tak więc zostawię do niego link poniżej, abyś mógł sobie to wszystko zweryfikować. I aby jak gdyby była jak największa transparentność pomiędzy tym, co mówię, a jak gdyby po prostu żebyście mieli wszystko na, na, na tacy, tak, żeby dało się to zweryfikować i było to klarowne. Tak więc, e, tak więc tak, te drugie zakupy, które dokonywałem tutaj, również stanowiły dwa procent mojego kapitału, tak więc, tak więc właśnie na tych dwóch procentach kapitału udało się zarobić osiem procent w przeciągu, no, także W przeciągu miesiąca, tak? W przeciągu, no, półtorej miesiąca. W T czy w F T? W T czy w F T właśnie teraz według mnie powoli znowu robi się, robi się dobra przestrzeń do tego, aby zainteresować się Novo Nordisk. I ja sobie zwiększyłem ekspozycję na ten instrument po tym, jak tutaj doszło do takiej lokalnej korekty, czyli właśnie jak dostaliśmy spadki z, z górnej części tej strefy, czyli właśnie ten oto ruch. I kiedy do tego doszło, to ja sobie tutaj zakupiłem za jeden procent kapitału, ponownie wszedłem w tę spółkę, w jakby wyceniana w, wycenianej w dolarze, tak? Czyli ponownie jakby ta ekspozycja dolarowa, czyli Novo Nordisk wyceniany w dolarze amerykańskim, pojawił się w moim portfelu za jeden procent kapitału. Aktualnie ta pozycja jest na ośmioprocentowym minusie i właśnie z, gdyby w obliczu tych pięknych spadków, które się tutaj pojawiły, minus czternaście procent, ja się bardzo cieszę, że już właśnie jak gdyby na jednej pozycji na Novo Nordisk udało się zarobić osiem procent, a jeszcze dostaliśmy dywidendę, bo tutaj była dywidenda, którą wypłacał Novo Nordisk. Tak więc już ta jedna pozycja gdzieś tam zarabia. Wiadomo, jestem na minusie z tej pozycji na właśnie koronie duńskiej, tak, czyli stąd. Natomiast to sobie będę na spokojnie uśredniał wtedy, kiedy zobaczę, że na wykresie dzieje się to, co będę chciał widzieć, tak. No, więc tak to właśnie wygląda. No i za niedługo, myślę, że naprawdę za niedługo będę gdzieś tam szukał miejsca do e, zwiększenia ekspozycji na ten biznes, bo fundamenty tego biznesu są naprawdę dobre. Nie tylko ta narracja, narracja, którą Wam przedstawiłem, ale naprawdę Novo Nordisk dominuje w swojej, swojej, w swoim sektorze, w swojej branży. Tak więc, tak więc tak to wygląda. I aby pozostać na bieżąco z dalszymi update'ami odnośnie tego, co dzieje się w moim portfelu, tutaj są kolejne pozycje przygotowane do omówienia, czyli właśnie B A T S, British American Tobacco. Co ja robię na tej spółce? Oczywiście nic z tego, czym się dzielę, nie jest poradą inwestycyjną, a jedynie takim luźnymi przemyśleniami odnośnie rynku, które, które gdzieś tam mogą stanowić jakąś luźną interpretację do tego, aby wykonać własną analizę, tak, po której dokonujecie własnych przemyślanych kroków. Niemniej po prostu właśnie tutaj powiem, jak gdyby, co się dzieje na tej spółce, jak ja to rozgrywam, no i co się dzieje z Rio Tinto, na którym doszło do wybicia, o którym Wam mówiłem, z trójkąta. To również możecie sobie zweryfikować na ostatnich nagraniach, bo tutaj był właśnie o, taki oto trójkąt. Ja Wam go zaraz zrobię tak, żeby był dobrze widoczny. O, proszę bardzo. I mówiłem właśnie, że kiedy wybijemy się z tego trójkąta, to dojdzie tutaj, to najprawdopodobniej dojdzie tutaj właśnie do kontynuacji tych, tych wzrostów i te wzrosty mogą przyspieszyć. Jak gdyby, czy ja biorę w nich udział, czy zwiększyłem swoją ekspozycję na Rio Tinto, jak to wszystko wygląda. O tym wszystkim będzie mowa w kolejnych materiałach, także zostaw suba, jeśli to, co mówię, ma dla Ciebie sens i daje Ci to wartość. Zachęcam do komentarzy, zachęcam do lajków. Trzymajcie się, do następnego, siema.